No kurde, udało się. Ech, było ciężko, było ciężko. Zajebiście ciężko. Ale się kurwa udało. Jakieś później takie coś zaczął wypluwać, nie wiem, co to robi, podejrzewam, że mnie to zabija. Dobra. Mapka jest elegancka, te drzwi pewnie są zamknięte. Ja boję, nie mam takiego... Aha, dobra, znalazłem. Jeszcze się rozejrzę na górze. A przede wszystkim sprawdzę pokój, z którego ten potwór wyszedł. No to co tam, na pauzach sobie czytajcie. O lol. Aha. To ciekawe, czy gościu, który był tutaj zamknięty, po prostu zmutował. Tutaj na dzień dobry można było mu rzucić granat. Nie wiem. No walić to. No tam jeszcze. Mhm. No, do shotguna mam dużo. Z shotgunem będziemy chodzić. Okej. A idziemy dalej.
O, super, kolejna rozplątywanka będzie. Mm. To chyba nie będzie takie skomplikowane. Yy. Proszę. No i dobra. Ogólnie jest nieźle. Sporo naboi, dużo heali. Heali to maksymalna ilość jest. Hmm. Ciekawe. Wszystko kurde na tym statku z jakimś czytnikiem zasranym jest. Ekstra. Dobra, czyli nic tu po mnie. Czyli na mostek. Ja tu już byłem. Ale tym razem mam klucz. A tutaj mogło coś być z boją gdzieś. Czy nie? Cholera wie. Czy ja powinienem się wracać, czy nie? Jest tutaj coś takiego jak taka o, o kurde, weź to ogarnij teraz. Zamknięte drzwi. Kurwa. Ja pierdzielę.
Coś tam jest. Nie wiem co. Tym razem będę się chyba błąkał bez celu. Idź, idź. Cholera jasna. Dobra, tutaj wszystkie drzwi są otwarte. O, może tutaj. Tu jest czytnikiem. A tu? To jest z kotwicą. Czyli też zlamiłem. A. Kurde. Gdzie ja mam iść? Dolne kajuty. Jest skrzynia z bronią. A że w sensie po prostu skrzynia, nie że nowa broń. Tutaj coś jest, nie wiem co to. Jakiś płatek. Nie, to jest... To chyba drzwi z tym znakiem. Nie, to ta winda chyba jest, nie wiem. Mm. Hm. Kurde, jaki ten statek jest ogromny.
Nie wiem, ja będę sobie szukał. Jak znajdę, to zacznę znowu nagrywać. Okej. Znalazłem drzwi, które właśnie były do otwarcia tym kluczem z tą boją. Jakież to było proste.
Raymond!
Hello.
Looks like we both were too late.
What are you talking about?
Huh.
Ignorant creatures who do not yet know of us, the time to speak has come.
Both of you. Look.
Thou wilt that I renew the desperate grief which wrings my heart already,
Little masked friend.
ere I speak of it. But if my words be seed that may bear fruit of infamy to the traitor whom I know, speaking and weeping shalt thou see together.
Ale mi się z Bane'em ziom kojarzysz?
I know not who thou art, nor by what mode thou hast come down here. The world is in our hands. This is the T-Abyss virus, and we're equipped to infect one-fifth of the Earth's waters.
He's turning guppies into jaws! Shh, quiet.
And even a child could guess what will happen next.
We are Veltro, vengeful
Messengers from the depths of the inferno.
So this is our man. I knew it was Veltro.
Hello, Chris.
Abandon hope, all ye who enter here.
Abandon hope? He's quoting Dante.
Send a team to Valkoinen Mock Airport. Look for something linked to this ship, O'Brien.
Yes, I read you. I'll send Quint and Keith.
What?
You two, get ready to move.
Ah, I hate snow. Snow hates you.
Just find out anything you can on Veltro.
I don't see a thing. I thought the Mediterranean was just like <laughs> a big lake.
Be patient. Finding a ship at sea is like finding a needle in a haystack.
No kidding. But that still doesn't solve our problem. Hey, are you even listening?
We'll find you, Jill. I promise.
Hmm. Okej. Koniec. Elegancko. Miodzio. Śmierci trzy. Ale niezła celność. No kurwa, czas czterdzieści cztery minuty. No dobra, to byłoby na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. I oczywiście zapraszam do kolejnych odcinków. Pozdrawiam.